Witam na podwójnej premierze w Domarze, gdzie Unikat od jakiegoś czasu ma swój butik.
Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
I dzisiaj odsłoniliśmy przed publicznością po pierwsze Moto Guzzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku V siedemset pięćdziesiąt, który jest kultowym motocyklem dla fanów marki, na pewno znanym, takim kamieniem milowym w historii Moto Guzzi.
I think I'm ready to ride. This is what you're waiting for. I think I'm ready to ride.
A drugi motocykl to fabrycznie nowy Triumph, z którego zrobiliśmy scramblera, począwszy od skrócenia ramy, inne koła, inny wydech, malowanie, dużo detali, kierunkowskazy, lusterka, skórzane manetki, skórzana tapicerka.
I said, hold up, got my glizzy bang bang.
Poza tym, że robimy serwisy, regularne naprawy i rewitalizację zabytków i klasyków, to też personalizujemy motocykle, robimy indywidualne projekty specjalnie dla naszych też wyjątkowych klientów. Każdy motocykl z naszego warsztatu nosi logo jeden przez jeden, czyli pierwsza sztuka z ilości jeden.
What you waiting for? I think I'm ready to rock.
Zapraszam do oglądania naszych projektów na naszej stronie i w Domarze na Braniborskiej we Wrocławiu.